Dariusz Daro Lew Kaźmierczuk.
Spinola, Spinola nasze miejsce, tutaj mieszkaliśmy. Polecam serdecznie. Dużo, dużo sklepów, dużo hoteli, wszystkiego ogólnie. Bardzo ładne miejsce. Także polecam serdecznie. Tam gdzieś niedaleko Kasuś mieszka. Spinola. Miejsce, w którym zatrzymaliśmy się. Pięknie. Spinola. Miejsce, w którym się zatrzymaliśmy. O. Woda, woda, woda. Spinola. Spinola. Tutaj macie taki ładny kościół. W tym miejscu zatrzymaliśmy się. W tych blokach gdzieś tu, przypuszczam, gdzieś tu Kasjo mieszka. Bo widziałem na relacji, jak dodawał z balkonu. W pierwszy dzień świąt chyba na relacji był. Więc to widziałem, gdzieś tu na pewno mieszka. Nie pisałem do niego, nic nie chciałem tak jakby zawracać mu głowy, więc no, ale spotkałem się z Rafoniksem, także wiem mniej więcej, o co chodzi z tymi kasynami i tak dalej. No ciężka sprawa ogólnie, więc nie jest to raczej dobre, ani nie jest to nic co warte polecać.
Spinola, pięknie, pięknie, kochani, pięknie. Jeszcze jak słoneczko wyszło, teraz to już w ogóle. Pięknie. My generalnie mieszkaliśmy tam za tymi blokami, niedaleko właśnie tego miejsca, tam za tymi blokami. Fajne miejsce, cisza, spokój, nie ma jakiegoś bydła, także polecam. O ty Franco jedna! O ty Franco! Widziałeś, jak mnie zaatakowało? O, ho, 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 ho. No, no, no. Nie takie morze straszne, żeby aż lwa pokonało. No. Kurczy syny, no. Co zrobię? Co go siłą przeniosę? I słuchajcie, taka ciekawostka. Wszystkie słupy, czy jakieś tam powiedzmy, tak jak tam widzicie, słupy, lampy, jakieś znaki, wszystko jest takimi deskami pozabijane. Nie wiem, z czym to ma służyć. Przecież to i tak się wszystko rusza. Nie jest to zalane ani betonem. Nie wiem dlaczego. Więc wszędzie są takie patyki tu na Malcie. Taka ciekawostka.